Szukasz idealnego miejsca do życia lub inwestycji na Phuket? Poznaj nowoczesny projekt, który łączy komfort, styl i doskonałą lokalizację. Apartamenty One Bedroom Plus o powierzchni 38 m2 w cenie 3 944 000 tajskich batów. A ceny w tym projekcie zaczynają się już od 2 450 000 tajskich batów za 26 m2. I to na pewną własność. Inwestycja zostanie ukończona w 2027 roku i znajduje się w jednej z najlepiej rozwijających się dzielnic. Cały projekt to tylko 3 budynki i zaledwie 411 apartamentów, co zapewnia kameralną, ekskluzywną atmosferę. Na terenie kompleksu znajdują się siłownia, kids club, basen, jacuzzi, sauna, yoga studio, przytulna biblioteka i wiele innych. Metraże zaczynają się od 26 do 92 metrów kwadratowych. Nie przegap okazji. Wyjątkowa lokalizacja, świetna infrastruktura i ogromny potencjał wzrostu wartości.